Jan Chrzciciel nie uważał siebie za proroka ani za nikogo wielkiego, chociaż doskonale wiedział, kim jest, bo rozeznał swoje powołanie, że ma zapowiadać przyjście Mesjasza. Natomiast mimo tego, że wiedział, co ma robić, wiedział, do czego Bóg go zaprasza, to i tak traktował siebie i uważał siebie za zwykłego człowieka. Jan jest dla nas takim przykładem, że to, żeby mówić o Bogu, wcale nie jest zarezerwowane dla osób wyższego stanu duchowego, albo dla księży, albo dla proroków. Tylko każdy szary człowiek, zwykły szary człowiek, który rozezna to z Bogiem, że Bóg go zaprasza do tego, żeby mówić o swoim doświadczeniu działania Boga w swoim życiu, jest do tego zaproszony i naprawdę każdy może to robić. W Starym Testamencie i aż do Jana Chrzciciela wszyscy prorocy zapowiadali przyjście Mesjasza. Natomiast my dzisiaj żyjemy już po przyjściu Jezusa, żyjemy po Jego śmierci, po zmartwychwstaniu, żyjemy w dziejach apostolskich. I to, o czym my możemy mówić jako świadkowie Jezusa, jako świadkowie chrześcijaństwa, to mówić o doświadczeniu działania Boga w naszym życiu. I mam wrażenie, że bardzo często nasze świadectwo, nasze opowiadanie o doświadczeniu życia z Bogiem może być czymś w rodzaju wody, którą chrzcił Jan Chrzciciel. Czyli czymś, co daje jakiś grunt dla innych do tego, żeby pomyśleć o Jezusie, a może żeby nawet przygotować, żeby w jakiś sposób to, co od nas słyszą, przygotowało ich na przyjście Jezusa. Musimy tylko pamiętać o tym, że to nie to, co my mówimy i nie nasze doświadczenie zbawia ludzi, ale że Jezus może to wykorzystać i może przyjść do życia drugiej osoby. Na przykład, dlaczego ja próbuję nagrywać te filmiki? Dlaczego próbuję rozwinąć ten kanał? Dlaczego próbuję rozwinąć TikToka? Dlaczego poświęcam swój czas, który mógłbym poświęcić na zupełnie inne rzeczy, a mam ich dużo, naprawdę mam co robić, po to, żeby mówić o Bogu. Mimo że jestem słabym, zwykłym człowiekiem i osobą z wieloma problemami i którego życie wcale nie wygląda tak, jakbym chciał, żeby wyglądało. Dlaczego ja to wszystko robię? Ano, mam wrażenie, że czasem jest tak, że kiedy spotykamy Boga, kiedy doświadczamy spotkania z Nim, kiedy dbamy o relacje z Nim, kiedy próbujemy Go poznać, kiedy Bóg staje się jakąś codziennością naszego życia, to działa to trochę na takiej zasadzie, jak idziemy na przykład na randki, poznajemy osobę, w której się zauraczamy, zakochujemy, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, i po prostu w W tym doświadczaniu poznawania tej osoby mamy chęć opowiadania o niej wszystkim naszym znajomym, wszystkim dookoła, bo taką czujemy do niej miłość, bo takie czujemy do niej uczucia, bo jesteśmy nią zafascynowani. To trochę jest w taki sposób, że jak komuś rodzi się dziecko, to ta osoba nagle w rozmowach z innymi, w rozmowach ze swoimi znajomymi, jednym z głównych tematów tej osoby cały czas jest temat jej dziecka, o to, co się aktualnie dzieje, jak się uśmiecha, jak się bawi, albo co zbroił, albo że dopiero zaczął chodzić, albo że zaczął raczkować, albo że powiedział pierwszy raz mama czy tata. To jest doświadczanie miłości, która przemienia życie i o której chcesz mówić innym. Więc może warto czasami, może regularnie zadawać sobie pytanie, robić taki checkpoint. Czy moja miłość do Boga jest tak duża, że mam w sobie to pragnienie opowiadania o Nim dookoła? Jeżeli nie, no to warto o nią zadbać. A jeżeli tak, to dlaczego tego nie robić?